Cześć! Dzisiaj zdradzam ostatni nawyk, który mnie zbliżył do Pana Boga. Tym ostatnim nawykiem było coś, co jest ściśle związane z tym poprzednim. Jeżeli ktoś z Was oglądał, to będzie wiedział, o co chodzi. Jeżeli nie, to zapraszam do obejrzenia. Modlitwa poranna. Tak, ja sobie zdaję sprawę z tego, że człowiek nie ma czasu, spieszy się do pracy, do szkoły, w ogóle nie, jeszcze wstanie 5 minut wcześniej to jest absolutnie niemożliwość. Myślę, że takie coś też, że ten nawyk to wyrabia się też przez te poprzednie rzeczy, które się dzieją w Twoim życiu. Ja długo wypracowywałam w sobie właśnie ten nawyk modlitwy porannej. I to nie powiedziałabym, że taka modlitwa jest taka rozmowa, jest takie powierzenie dnia, mojego dnia Niepokalanej, Matki Bożej Niepokalanej i Panu Bogu, tak? Oczywiście też dwa słówka do moich patronów świętych i tak na dobrą sprawę to wszystko. Czasami zdarza mi się po prostu siąść, na chwilę się wyciszyć, zamknąć oczy i podziękować za to, że wstałam. Ja też, ale to już jest w poprzednich odcinkach wspominałam o nawyku czytania Ewangelii, więc wtedy też się wyciszam, staram się wyciszyć. Bardzo polecam modlitwę poranną. Jest ona niedoceniona moim zdaniem. Mnie za dzieciaka rodzice bardzo wymagali ode mnie modlitwy wieczornej, która uważam też jest super, bo jednak jest takim podsumowaniem dnia. Ale modlitwa poranna naprawdę mam porównanie, że jak mam rano modlitwę, mój dzień jest dużo inny, lepszy niż ten, w którym się nie pomodliłam. Nie mówię, że są gorsze. To jest inny dzień. Po prostu ten dzień jest wtedy inny. I taka mała jeszcze rzecz, która, bo przyszła mi do głowy tak właśnie teraz, ale już nie chciałam robić takiego osobnego odcinka, bo był po prostu za krótki, a ja lubię przecież długie odcinki. Jest jedna bardzo ważna rzecz. Słuchajcie, jeżeli macie choć troszeczkę takiej wiary w siebie i zastanawiacie się, w jaki sposób świadczyć o swojej wierze, ja Was bardzo proszę, starajcie się przeżegnać przed jedzeniem. Czy jesteście w domu sami, czy wśród znajomych, gdzieś w restauracji, w hotelu, w podróży, w Polsce, gdziekolwiek. Proszę Was, róbcie to. Chciałam Wam powiedzieć, że ja jakiś czas temu się zorientowałam, że ja robię znak krzyża przed jedzeniem Przede wszystkim z tego powodu, że widziałam, że zrobiła to dziewczyna w restauracji samodzielnie i poruszyło mnie to, że też tak chcę. Nie, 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 nie. Mnie nie poruszyło, że ja też tak chcę. Ja pomyślałam sobie, ale wierząca dziewczyna. Ja wtedy pomyślałam sobie, ale zaraz, przecież ja też jestem. I <laughs> nie, żeby ktoś mi zaczął jakieś ambicje. Długo się w ogóle uczyłam, że żegnania, tak? Znaku krzyża przed obiadem, śniadaniem, przed jedzeniem po prostu. Długo się uczyłam, bo nie miałam go w nawyku. Ale ten nawyk zmienił mi jedzenie. Ten nawyk też widzę, jak wpływa na inne osoby, które są obok mnie. Niektóre są zmieszane, niektóre są trochę zdenerwowane, niektórzy jest ojejku, święta, tak, Pola w ogóle z zachodniopomorskiego. Święta Pola ze Szczecina, no nie? Ale jest to jedno z najprostszych świadectw naszej wiary, jakie możemy zrobić. Polecam go robić, bo może twoim znakiem krzyża ktoś z boku, tak jak ja kiedyś, zostanie poruszony mocno w duchu. Dzięki bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że podobały się Wam te nawyki. Podobały, a może komuś się udało coś wdrożyć. Trzymam kciuki, zwłaszcza z tym znakiem krzyża, bo ten znak krzyża to jest, ja wiele razy zapominałam, później ojejku, to na przykład robiłam tak, że w połowie jedzenia znowu jest szybko. Wstyd mija. Wstyd mija, w momencie jest po prostu taka otwarta odwaga i pamiętajcie, że jest w Ewangelii to, że jeżeli nie będziemy się wstydzić Jezusa, to On też nas się wstydzić kiedyś nie będzie. To jest piękna obietnica. Polecam. Dzięki bardzo za subskrypcję. Też dziękuję i polecam tym, którym jeszcze nie subskrybowali. Zachęcam do komentowania i do udostępniania tego filmu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. A kolejny odcinek, to już chyba mogę powiedzieć, on będzie prawdopodobnie tak, będzie o recenzji. Będzie recenzją biografii Maksymiliana Kolbego, napisane przez pana Terlikowskiego. Zapraszam.